Cześć, nazywam się Krzysztof Dziubek. Pracuję w firmie CADWORKS Systems jako specjalista do spraw oprogramowania C A D. Z projektowaniem związany jestem już niemal pięć lat. Umiejętności nabierałem w trakcie studiów inżynierskich i magisterskich, a także podczas pracy zawodowej. Na przestrzeni ostatniego roku przeprowadziłem bardzo wiele skutecznych działań, które pomogły rozwiązać problemy naszych klientów. Obecnie staram się przelewać swoje doświadczenie na jak najlepsze dostosowanie rozwiązań do potrzeb naszych klientów. Jedną z gałęzi mojej działalności edukacyjno-technicznej jest rozwijanie świadomości z zakresu pracy w SOLIDWORKS oraz platformy trzy D Experience. Podejście do projektowania zmienia się, liczy się czas oraz jakość. Rozwiązania proponowane przez Dassault Systèmes, takie jak platforma trzy D Experience oraz SOLIDWORKS, wychodzą naprzeciw tym oczekiwaniom. W zakresie tych rozwiązań uzyskałem wiele certyfikatów, które pomogły mi podnieść poziom świadczonych usług. Prywatnie jestem fanem motoryzacji oraz animacji trzy D. Jakbyś miał więcej pytań, zachęcam do kontaktu oraz do odwiedzenia naszej strony internetowej. Do zobaczenia w następnych filmach. Cześć!